Hej, cześć, ja jestem Nikodem z kanału Odin, a to jest druga część historii Hulka, inaczej Bruce'a Bannera. Zapraszamy na odcinek. Banner uciekł ze Stanów Zjednoczonych i poświęcił swój czas na pomoc chorym i biednym. Kiedy narastające zagrożenie wymagało specjalistycznej wiedzy naukowej Bannera, Tarcza zwerbowała go, wiedząc doskonale, że niesamowita siła alterego Bannera, Hulka, będzie dodatkowym atutem dla Avengers. Banner miał za zadanie wytropić Tesseract, współpracując z Tonym Starkiem, aby to osiągnąć. Pomimo niemal spowodowania katastrofy, kiedy Loki przemienił go siłą w Hulka, Banner dołączył do Avengersów podczas bitwy o Nowy Jork i pomógł im w pokonaniu Lokiego i jego armii Chitauri. Gdy Avengers rozstali się w wyniku bitwy, Banner stał się dobrym przyjacielem Starka i przeprowadził się do Avengers Tower, by żyć bez stresu. Po powstaniu Hydry Hulk ponownie pomógł Avengersom stawić czoła stale rosnącemu zagrożeniu Hydry. Avengersi z pomocą Hulka pokonali Wolfganga von Struckera i odbierając berło. Chciał sprawić, aby Ziemia zawsze była bezpieczna bez ciągłej potrzeby Avengers. Banner pomagał Starkowi w tworzeniu Ultrona, sztucznej inteligencji. Ultron został zaprogramowany, by chronić Ziemię za wszelką cenę. Uważał ludzkość i Avengersów za największe zagrożenie i skupiał się na ich unicestwieniu. Banner został następnie poproszony przez Starka o pomoc w tworzeniu Visiona, a później został namówiony przez Czarną Wdowę do przemiany w Hulka i pomocy w pokonaniu Ultrona. Po porażce Ultrona Hulk, lecąc Quinjetem, opuścił Ziemię, lecąc w kosmos i natrafiając na tunel czasoprzestrzenny, który spowodował upadek Quinjeta na planetę Sakaar, gdzie stresujące środowisko uniemożliwiło mu zmianę w Bannera, co spowodowało, że pozostał w formie Hulka przez 2 lata. Na Sakaar został gladiatorem arcymistrza i wkrótce został uznany za uwielbianego wojownika, decydując się nie wracać na ziemię i cieszyć się życiem uwielbianego wojownika. Jednak kiedy Thor przybył na planetę, Hulk walczył ze swoim starym przyjacielem na arenie. Po ich walce Thor poinformował Hulka, że Asgard jest zagrożony z powodu powrotu Heli. Hulk pomógł Asgardianom w ich walce, pokonując Fenrisa i pozwalając Asgardianom wejść na statek, a gdy rozpoczął się Ragnarok, dołączył do ich podczas próby podróży na Ziemię. W drodze na Ziemię Hulk został zaatakowany przez Czarny Zakon, którzy zabili połowę Asgardian. Hulk stanął do walki z ich przywódcą Thanosem, który go pokonał. Został następnie przeteleportowany przez Heimdalla do Sanctum w Nowego Jorku, gdzie Banner ostrzegł doktora Strange'a, Ironmana, a później Kapitana Amerykę, że Thanos nadciąga. Dowiedziawszy się, że nie jest już w stanie przekształcić się w Hulka, Banner obsługiwał zbroję Hulkbustera, aby pomóc Avengersom w bitwie w Wakandzie.
Chociaż Banner i jego sprzymierzeńcy zdołali pokonać siły Thanosa, gdy Thanos osobiście przybył do Wakandy, aby odzyskać kamień umysłu, bez wysiłku pokonał Bannera i innych bohaterów, po czym wsadził ostatni kamień do rękawicy nieskończoności, wymazując połowę populacji wszechświata. Banner był jednym z ocalałych. Wkrótce po zdziesiątkowaniu Banner na stałe połączył siebie i Hulka w jedną istotę, która połączyła siłę i sylwetkę Hulka z umysłem i inteligencją Bannera i przekształciła go w uwielbianą gwiazdę. W 2023 roku powrócił do Avengers, aby pomóc im w podróżowaniu w czasie. Po powrocie do bitwy o Nowy Jork w 2012 roku Banner z powodzeniem zdobył kamień czasu od starożytnej i powrócił do teraźniejszości. On i Rocket pomogli Tonemu Starkowi zaprojektować żelazną rękawicę, aby zawierała kamienie, które zbierali Avengersi. Zdecydował się na użycie rękawicy nieskończoności, aby wskrzesić wszystkie życia wymazane przez dziesiątkowanie kosztem poważnego zranienia się w tym procesie. Po bitwie o Ziemię, która doprowadziła do śmierci Ironmana, Banner pomógł kapitanowi Ameryce oddać kamienie nieskończoności w odpowiednie miejsca. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Tymczasem trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.